Serdecznie Państwa witamy. Dzisiaj uczniowie Zespołu Szkół w Kowalewie Pomorskim sporządzą dla Państwa paszteciki w trzech odsłonach, ale nieco inaczej uformowane, jako kibiny litewskie. Można je nazwać również pierogami z pieca. Polecamy tę potrawę jako gorącą przekąskę, jako przekąskę na zimno, a także jako dodatki do zup czystych, np. bulionu czy barszczu, a przede wszystkim jako alternatywę drugiego śniadania dla dzieci młodszych, starszych, dla osób dorosłych i dla wszystkich tych, którzy lubią zdrowo i smacznie zjeść. Arturze, a Ty powiedz, co będziesz teraz wykonywał?
Ja będę przygotował ciasto kruchodrożdżowe, zwane również ciastem półfrancuskim.
A dlaczego wybrałeś ciasto półfrancuskie?
Wybrałem to ciasto, ponieważ jest dobre na paszteciki, które będziemy przygotowywać i również jest w naszych warunkach jest o wiele lepsze i wydajniejsze niż ciasto, które można kupić w sklepie.
Czyli mówimy o walorach zdrowotnych. Jest to zdecydowanie zdrowsze ciasto, a jednocześnie łatwe do wykonania, tak?
Tak, dokładnie.
Tak. A dlaczego się nazywa krucho drożdżowe?
I nazwane jest kruchodrożdżowym, ponieważ główny składnik, który tutaj mamy, jest to właśnie margaryna. I ona powoduje, że to ciasto tak, powoduje kruchość, dokładnie.
Kruchość tego ciasta. Kruchość i drożdże też wywołują, tak?
Tak.
A krucho drożdżowe, bo czynność będziesz wykonywał w jaki sposób?
Kruchodrożdżowe, ponieważ będę to wykonywał za pomocą noża, będzie to ciasto zarabiane nożem.
To ciasto, tak? Zarabiane nożem, czyli nie robimy jak tradycyjne ciasto drożdżowe, które jest znacznie trudniejsze, nie wszyscy potrafią zrobić, tak?
Dokładnie.
Tylko nożem, tak jak robi się typowe ciasto kruche, czyli przez siekanie, tak? No to zaczynajmy.
Dokładnie.
Powodzenia.
Dziękuję. Na margarynę przesiewamy mąkę, następnie kruszymy i dodajemy drożdże. W następnej kolejności musimy całość zasiekać nożem. Teraz dodajemy sól po to, aby nadać smak, aby ciasto nie było mało słone. I następnie kontynuujemy zarabianie nożem. Teraz dodajemy jajka, dwa jajka, żółtka i do tego jeszcze śmietanę.
Po to, aby wszystkie składniki się połączyły i żebyśmy otrzymali jednolitą masę. Następnie jeszcze zarabiamy nożem, aby połączyć składniki i kolejnym etapem będzie wyrabianie ciasta ręcznie. Dodaję resztę śmietany i kontynuuję zarabianie nożem. Proszę się nie zrażać, że tutaj znajdą się takie sypkie produkty, ponieważ podczas wyrabiania ciasta ręką wszystkie produkty zostaną połączone.
Widzę, Arturze, że Twoje ciasto piękne nabrało pięknego kształtu. Już jest gotowe?
Nie, jeszcze nie. Teraz musimy zostawić je, aby wyrosło, ponieważ drożdże, które są w środku, zwiększą swoją objętość, a do tego potrzebują ciepła. Dlatego musimy przykryć je ścierką i odstawić na pewien czas. Proszę spojrzeć, jak ciasto zwiększyło swoją objętość. Teraz właśnie przebijam je po to, aby nadmiar dwutlenku węgla ulotnił się z ciasta.
Ja sporządzam farsz ze szpinaku oraz zgotowanych jajek na twardo. Jajka na spokojnie można zastąpić tańszą opcją twarogiem lub już droższą serem fetą, ale z fetą radziłabym uważać, ponieważ można przesolić ten farsz z tego względu, że też tutaj mamy sól. Aby ten farsz nie był mdły i tylko ze szpinakiem, mam tutaj również czosnek oraz cebulę, które podsmażę na maśle. Chcę właśnie tutaj pokazać, że szpinak nie jest tylko zdrowy, ale również może być smaczny.
Świetna opcja. Dla wszystkich proponujesz, czy tylko dla wybranych konsumentów?
Oczywiście to ten farsz może być dla wszystkich, właśnie ze względu też na to, że nie ma tutaj mięsa, więc jeśli ktoś nie je mięsa, na spokojnie można go zastosować.
Jednym słowem, dieta fit.
Tak.
Brawo, zapraszam do pracy.
Dziękuję. W pierwszej kolejności będę podsmażała cebulę na maśle. Kiedy masło jest rozgrzane, dodajemy cebulę. Kiedy cebula jest już zarumieniona, dodajemy czosnek. Kiedy cebula i czosnek są już podsmażone, dodajemy szpinak. Kiedy szpinak odparowuje, siekamy jajko. Proponuję siekać jajko drobno, ponieważ lepiej połączy się z farszem. Kiedy szpinak, cebula i czosnek są już podsmażone, dodajemy do miski.
Teraz dodajemy jajko. Wszystkie składniki łączę ze sobą. Doprawiam solą oraz pieprzem. I również mieszam.
Oleńko, widzę, że przygotowana jesteś do sporządzania drugiej odsłony naszych pasztecików, czyli będziesz sporządzała farsz,
Mięsny, tak.
tak?
I tutaj mam akurat propozycję filet z piersi z kurczaka, ale na spokojnie można go zastąpić filetem z indyka, bądź jeśli ktoś jest fanem wieprzowiny, wołowiny, to też nie ma żadnego problemu. Tutaj akurat mamy taką zdrowszą wersję, mamy pierś z kurczaka.
Czyli bardzo odchudzoną,
Tak, tak, zgadza się.
tak?
Będę podsmażała właśnie pierś z kurczaka razem z cebulą. Kiedy mamy już to wszystko smażone, zmielę, dodam jajko, wodę i bułkę tartą.
A powiedz mi, po co jest ta woda?
Woda po to, aby farsz nie był za suchy.
Żeby nie był taki twardy, tak?
Tak.
Bardziej pulchny.
Tak.
Czyli traktujesz to jako fit, środek spulchniający.
Oczywiście.
Ale zauważyłam też, że jest jajko.
Tak, jajko ma właściwości wiążące, żeby właśnie farsz po przekrojeniu pasztecika nie wypadł.
A gdybym ja zaproponowała jeszcze wersję chudszą, czyli dodała do tego farszu odrobinę na przykład grzybów przesmażonych, świeżych albo na przykład cukinii, można dodać takie składniki?
Oczywiście.
Świetnie, to działajmy.
Więc tutaj mam oczyszczoną i umytą pierś z kurczaka, teraz kroję w kostkę. Teraz dodaję na patelnię olej, aby się rozgrzał. Za chwilę podsmażę cebulę oraz kurczaka. Gdy olej jest rozgrzany, dodajemy cebulę. Kiedy cebula jest już podsmażona, dodajemy kurczaka, którego tylko podsmażamy. Teraz będę podsmażonego kurczaka razem z cebulą mieliła. Do farszu dodajemy jajko oraz trochę wody. I teraz wszystkie składniki, które tutaj są, mieszamy. Dodaję teraz trochę bułki tartej i trochę wody. Do masy, którą tutaj mam, czyli zmielona pierś z kurczaka z cebulą, dodana woda, bułka tarta i jajko, doprawiam solą oraz pieprzem. I dalej mieszam. Proszę zwrócić uwagę, jaka masa jest puszysta.
Dawid, widzę, że ty masz inny farsz. Jaki ty masz farsz?
Ja będę przygotowywał farsz staropolski z pieczarek i kiszonej kapusty.
Czyli smaki
Tradycyjne polskie smaki.
polskie tradycyjne. Powiedz mi, kapusta kiszona, a czy można tę kapustę zastąpić inną kapustą albo innymi składnikami?
Tak, oczywiście. Tutaj możemy manewrować wszystkimi właśnie składnikami.
Czyli można zastąpić kapustą słodką, świeżą?
Tak, oczywiście. Nie ma żadnego problemu.
Można. A gdybym nie miała pieczarek?
Pieczarki są tylko tutaj alternatywą.
Tak?
Możemy użyć również grzybów suszonych.
Zwłaszcza do kiszonej kapusty.
Kapusty, tak, oczywiście.
A gdybyśmy mieli świeżą, młodą, to zamiast grzybów suszonych raczej pieczarki.
Pieczarki. Oczywiście. Tutaj możemy manipulować składnikami.
I dalej mamy smaki staropolskie, nasze ulubione.
Polskie. Oczywiście. Teraz będę gotował kapustę w niewielkiej ilości wody razem z liściem laurowym i zielem angielskim. Kapustę gotujemy we wcześniej wspomnianej małej ilości wody wraz z zielem angielskim i liściem laurowym. Oczywiście kapusta musi być nierozdrobniona. Cebulę musimy pokroić w drobną kostkę. Pieczarki musimy posiekać drobno, mniej więcej takiej wielkości jak kostka naszej cebuli. Na rozgrzaną patelnię wlewamy olej i wsypujemy naszą cebulę. Po zeszkleniu naszej cebuli dodajemy połowę naszych pieczarek. Po chwili dodajemy drugą połowę naszych pieczarek. I wszystko smażymy. Ówcześnie odcedzoną kapustę przekładamy na deskę i zaczynamy siekać. Gotowałem ją w całości, gdyż gdybym ją rozdrobnił przed obróbką termiczną, straciłaby swój smak.
Dawidzie, widzę, że już daleko masz wykonane czynności.
Oczywiście.
Pięknie posiekałeś i przesmażyłeś pieczareczki, tak?
Tak.
A one już są doprawione, czy jeszcze nie?
Nie, będziemy je doprawiać razem właśnie z kiszoną kapustą.
A jakie tutaj składniki dodasz smakowe?
Dodamy sól i pieprz.
Solą i pieprzem. Pieprz biały, czarny?
Dodamy czarny.
Czarny, tak jest, który wspaniale podkreśli smak, tak jest.
Podkreśli smak naszego farszu.
I widzę, że już masz pięknie rozdrobnioną kapustę. Powiedz mi, dlaczego tak bardzo rozdrobniłeś drobno tę kapustę? Czy to jest istotne?
Tak, chodziło mi o to, żeby ona bardzo dobrze połączyła się z naszymi pieczarkami, z naszą cebulką, żeby stanowiły jednolitą całość.
Zauważyłam, że przygotowałeś oczywiście tutaj, widzę bułkę tartą do...
Tak, ona służy do sklejenia się farszu.
Tak. A to co to jest za płyn?
To jest kwas z naszej kapusty.
A dlaczego właśnie teraz tu w tej postaci masz przygotowane?
Przygotowałem sobie ten kwas dlatego, Że jeśli nasz farsz nie byłby do końca taki dosmaczony, do końca nie smakowałby takimi smakami tradycyjnymi, dodam naszego kwasu, aby uwydatnić smak tego oto farszu.
Czyli doprawiasz naturalnie tym, co było.
Tak.
I zostawiłeś specjalnie ten sok, żeby on nie wygotował się, nie rozcieńczył podczas gotowania, tak?
Tak, jasne, bo to jest właśnie bardzo dobry dodatek, uwydatniacz smaku oczywiście.
Naturalny. Oczywiście. No to łączymy, proszę bardzo. Łącz, łącz, czekamy na dobry farsz od Ciebie.
Łączę pieczarki razem z naszą kapustą. Mieszam, aby wszystkie składniki połączyły się ze sobą. Dodaję trochę bułki tartej, aby nasz farsz się zlepił. Kontynuuję mieszanie. Dodaję teraz naszego kwasu z kapusty, aby bułka tarta nam się rozkleiła i połączyła jednolicie, zrobiła z tego jednolitą masę.
O, Piotruś, Ty przygotowujesz już ciasto
Tak, do pasztecików.
do pasztecików, przerabiasz.
Przerabiam ciasto.
A powiedz, jaki cel jest? O, widzę, że tu jeszcze masz ciasto. Jaki cel jest tego przerabiania?
Ciasto należy przerobić, ponieważ znajdują się w nim drożdże i te drożdże cały czas w tym cieście pracują. I to ciasto rośnie nam, powiększa swoją objętość.
Świetnie. I dlatego to ciasto jest takie właśnie miękkie, puszyste, ale do wałkowania takie ciasto się nie nadaje.
Nie nadaje. Trzeba jeszcze je przerobić, posypać mu.
Przerobić. Czyli teraz właśnie przerobiłeś. Jaka jest struktura tego ciasta?
Jest ono miękkie, puszyste,
I bardziej elastyczne od tego ciasta, tak?
elastyczne.
Teraz będziesz ciasto wałkował.
Ciasto wałkujemy krótkimi ruchami od środka. Ciasto należy wałkować promieniście.
I blat widzę, że podsypałeś mąką.
Mąką. Tak.
Mhm. Po co?
Żeby ciasto nie przykleiło się do blatu.
Świetnie. A czy ciasto możemy przekładać na drugą stronę?
Tak, możemy kilkukrotnie je przewrócić podczas wałkowania.
Nawet chyba trzeba, prawda?
Tak. Mhm.
Mhm. I za chwilę będziemy już formować nasze ostateczne dzieło, tak?
Tak, wycinać kibiny.
Czyli będziemy już przygotowywać nasze kibiny litewskie, ale w polskim wydaniu.
Tak. Listek. Wydanie.
Tak jest. No, widzę, Piotruś, że bardzo ładnie już ciasto rozwałkowałeś, tak?
Tak.
I formujesz dość duże, ładne krążki, żeby one przypominały nam litewskie, czyli tak zwane pierożki z pieca.
Na kształt. Litewskie kibiny, czyli tak zwane pierożki z pieca.
A tutaj, chłopcy, widzę, że już farsz jest ładnie formowany w kulki.
Tu mamy farsz Dawida, tu mamy farsz mięsny i tu mamy farsz fit, czyli ze szpinaku. No to co, będziemy lepić kibiny, tak? Pomożecie mi? Farsz mamy przygotowany w postaci kulek, po to, żeby łatwiej nam było uformować te paszteciki. Ale w ostatniej fazie można troszeczkę ten farsz ładnie rozluźnić, żeby te paszteciki były równe. I widzę, że ładne fale już zrobiliście. Ja teraz zrobię te fale i te paszteciki z pieca różnią się od typowych pierogów z pieca, że są ustawiane i wypiekane na stojąco. Mamy już piękne paszteciki. Widzę, że wykonujesz malowanie pasztecików czym?
Maluję tutaj właśnie paszteciki żółtkiem po to, aby nadać im piękny złoty kolor.
A czy może być całe jajo zamiast żółtka?
Całe jajo?
Chyba tak, prawda?
Tak, może być.
Oczywiście. Nawet można oszczędnościowo dodać odrobinę wody, jakbyśmy chcieli zrobić ekonomiczną wersję, tak? Widzę, Arturze, że masz przygotowane nasiona. Powiedz, co to są za nasiona?
Tak, mam tutaj właśnie sezam indyjski, zwany również kunżutem. Stosuję go tutaj, ponieważ będzie się dobrze komponował z naszymi pasztecikami i dlatego, że wpływa pozytywnie na organizm, spowalnia proces starzenia się.
Człowieka. Czyli jest bardzo zdrowy.
Tak.
A skąd go nabędziemy?
Możemy go kupić w sklepie, tak, jest łatwo dostępny.
W każdym sklepie? Łatwo dostępny.
Mam tutaj siemię lniane, które jest stworzone z naszego polskiego lnu. Stosuję tutaj, ponieważ dobrze komponuje się z naszymi pasztecikami.
Zamiast sezamu białego można wykorzystać sezam ciemny, naturalny, on nie jest barwiony, prawda?
Tutaj sezam właśnie ciemny.
Tak. Też można go kupić, taki sam, który wykorzystujemy do sushi, tak?
Dokładnie.
Mamy tu jeszcze nasiona polskiej dyni,
Tutaj właśnie pestki dyni i na koniec są jeszcze nasiona słonecznika.
czyli niekoniecznie musimy wykorzystywać sezam biały, sezam można inny zastosować, tak. Ciemny, można inne nasiona. Ważne, żeby były nasiona, bo nasiona są nośnikiem dobrego tłuszczu.
Tak przygotowane paszteciki pieczemy w temperaturze 180 stopni przez 15 do 20 minut.
Olu, widzę, że pięknie podałaś paszteciki. To jest wersja
To jest wersja dla osób, dla rodzin właśnie, które jedzą wspólne posiłki, zasiadają przy wspólnym stole. I ten talerz jest o tyle fajny, że można go obracać, więc każdy może posmakować każdego pasztecika.
w innej odsłonie.
Tak.
Sposób podania pasztecików bardzo scala rodzinę, prawda?
Tak, to się zgadza. Właśnie wszyscy wtedy wspólnie zasiadają, jedzą, rozmawiają, więc to jest naprawdę bardzo fajny sposób.
Dobry pomysł.
Tak.
Tak jest, świetnie. Arturze, a twój sposób podania to propozycja?
To jest właśnie propozycja na elegancko. Można ten właśnie sposób wykorzystać na różnego rodzaju konferencjach.
Bankiety.
Tak.
Bardzo ładny pomysł, świetny dobór płyty. Ta płyta podnosi jakość podania i samej potrawy, prawda?
Jakoś tak. Dokładnie.
Powiedz Piotrze, a twoja propozycja to propozycja?
Ja natomiast zaproponowałem pasztecik jako alternatywa dla drugiego śniadania.
I widzę, że zapakowałeś już w eleganckie pudełka lunchowe, tak?
Pudełeczka.
Tak zwane lunch box.
Świetna alternatywa na drugie śniadanie.
Ale zauważyłam, że oprócz pasztecików masz jeszcze dodatkowe składniki.
Tak, są to dodatki witaminowe, możemy zawsze sobie przegryźć do pasztecika.
Czyli tutaj dałeś ogórka, a gdybym ja dała pomidora?
I rzodkiewkę. Każdy może dać to, co lubi.
Bardzo dobra propozycja. A powiedz, co w tej części jest?
A tu mamy dipy, sosy zimne, sos rzodkiewkowy oraz szczypiorkowy.
Czyli ten boks mogę.
Zamknąć i możemy śmiało brać do szkoły jako drugie śniadanie.
Pięknie. To jest taki boks, który ma już pudełka, pojemniki na sos. Ale co zrobić, jak nie mam pudełka z pojemnikami na sos?
Możemy zabrać to w innym pojemniku bądź słoiczku lub
Czyli tak jak w tym pudełku przygotowałeś, tak? Jakbyśmy nie mieli pojemniczka, możemy z powodzeniem wziąć po prostu słoiczek.
Tak.
Piękne te paszteciki zrobiliście, pięknie podaliście. Chwila prawdy. Cudne i smakowite. No cóż, nic innego nam nie pozostaje, jak posmakować. Życzę wszystkim smacznego!